Był wtedy wrzesień, czy pamiętasz? Nad morzem stała gęsta mgła. Mówiłeś, nie płacz, przecież wrócę za tydzień, a najdalej dwa. Czekałam lata tu na brzegu, a wiatr Lwowie. Aha, to to jemu o to chodziło. I wtedy on już idzie, nie? Już? Oho. A rzecz autentyczna, bo to się dzieje w roku tysiąc dziewięćset czternastym. Proszę Państwa, naprzeciw siebie mieszkały dwie rodziny, jedna polska, druga żydowska. I Polacy mieli córkę, Różyczkę, a ta rodzina żydowska miała chłopca, panie Mońka. I ten Monik się zadłużył w tej Różyczce. Różyczka miała osiemnaście lat, Monik miał dwadzieścia jeden. No więc to już pora. Ładny wiek. I tam smalił do niej kuperczaki, ale ona go nie chciała, ta Różyczka, za żadne skarby. No jak on już usłyszał konkretnie, że Różyczka go nie chce, zrozpaczony poszedł, wziął pióro i pisze. Och, jak ja jej kochał, diese goldene róży, jakie ona z rumieńcem miała śliczne buzi, że jak ja jej ujrzał gleich der ersten Mal, tak ja se pomyślał, to by Geschäft war. Ha! I z jednej minuty, i z jednej tej chwili serce z uczuciem tak się zbałwaniło, że od tej pory i ze wszystkich sił i z miłości dychał i z miłości żył. I kupił ja bukiet pewnej niedzieli, ein Gulden gekostet, co to diabli wzięli, i wziął ja ten bukiet i rzekł, aj waj, za bukiet, za miłość wzajemności daj. A ona mi rzekła, jak tak można rzeknić? Od takiego słowa to się można wścieknić, a ona mi rzekła, aż powtórzyć wstyd. Marsz mi z tym bukietem, ty parszywy Żyd. No, herst Żyd u tego stuleci, to chyba głupi goj tak sobie pleci, ale człowiek mit Bildung von całego świat nie powie inaczej jak rodak, nasz brat. My jest liferanto, my jest patrioty, my dajemy pieniądz na wszystkie kłopoty, gdyby nas nie było, no, no, a świat by wojował, no, a kto by wojski liwerował, no. Ale ona tego nie wie, ona tego nie rozumie, ona tylko swój pisek pokazywać umie, a szlak solcne treffen mi tej piękne liczki, już nigdy nie będzie kochał katoliczki.
Czekałam lata tu na brzegu, a wiatr tęsknotę mą niósł w dal, serce łzawiło i bolało, że nie powracasz z żadną z fal. Morze wśród mgły, jakże znaleźć w nim statku szlak? Morze i łzy, jednakowy ich smak. Fal cichych szum z pieśnią sosen.
No, piękny wiersz.
Więc Muniu, Muniu ma cztery lata, on musi jeść, musi. Obojętny, placki kartoflane, banany, bób kaczany z kukurydzy, ono musi jeść, a on nie chce. No Muniu, jedz, syneczko, ja cię proszę, ja nie chcę. Muniu, ja cię tak serdecznie proszę, jedz. Ja nie chcę. Muniu, no to powiedz, co ty chcesz. Gówno. Marysiu, proszę podać paniczowi gówno. Dobra, skąd Marysia wzięła? Nie wiem, ale podała. No Munio, jedz, chciałeś. Ja nie chcę. A czemu ty nie chcesz? Bo ja chcę z cybulkiem. Marysiu, proszę podać paniczowi z cybulkiem. No to Marysia czach, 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 cybulki dodała, zamieszała. No Munio, masz, jedz, synku. Ja nie chcę. No a czemu ty nie chcesz? Mówi, niech taty pierwszy je. No to mama podzieliła. Moryc, chodź tu, siadaj, jedz. No to Moryc uszy spuścił, mrębał swoje gówno. Mówi, no Monio, widzisz, taty już zjadł, synek, no zjedz ty te swoje. Ja nie chcę. No a czemu ty szlak by ciebie trafił, nie chcesz żreć? Mówi, a bo tatu zjadł ten lepszy kawałek. Ten się razem splótł w melodię, którą gra wiatr, ze łzami w zamian nut. Biały mój dom okien pustką spogląda w dal. Czy ci już nic naszych dni w nim nie żal? Tęsknota ma tyle lat już szalonych trwa, więc wróć, bo czeka cię tu. To może. Ballada o trzech królach. Autorstwa pana Mariana Hemara, wel Monik Heszeles, lwowski Żyd.
Szli nocą w śnieżnej zamieci, jeden, drugi i trzeci. Mrozem siekł wiatr surowy, a wtem ich na granicy zatrzymali celnicy. Stać, krzyczą, nielzia, kto wy? Gdzie paszporty i wizy, i otwierać walizy, i sakwy? A co w nich? A co to? Zagraniczne pachnidło, myrra, nart i kadzidło, i brylanty, i perły, i złoto? Przyłapaliśmy, krzyczą tę trójkę przemytniczą, nie wyjdzie wam to na zdrowie. A Kacper powiada przecie, ludzie, chyba nas poznajecie, to my, trzej królowie. Jeden, drugi i trzeci, jak co roku od stuleci. Idziemy w tę noc do stajenki, a w tych sakwach dla dzieciątka hołd, prezent, pamiątka i dla matki panienki. Stać, krzyczy pierwszy celnik, ja tu jestem naczelnik, zatrzymuję was karnie. A jeżeli w ogóle to prawda, że wy króle, to królów my na latarnię. A wszystko, co w sakwach macie, ulega konfiskacie. Krzyczał o konfiskacie, a wtem spojrzał z ukosa i struchlał, bo sprzed nosa znikły mu trzy postacie. Znikły skarby i sakwy, mgłą nikłą powiało jakby nad granicznym szlabanem i pachnie mróz, jakby mydłem, zagranicznym kadzidłem, myrrą, nardem, szafranem. W ciemną noc u stajenki rozległ się stuk cichuteńki. Święty Józef z kobla uchylił. A, późno żeście, powiada, nareszcie, już się tu wszyscy dziwili. Klęczą razem od, od rana, już im ścierpły kolana. Czekamy przy kolędzie, matka dziecinę tuli. Jakże to bez trzech króli, przecie się nie obędzie. Mieliśmy na granicy kłopoty. Czarnolicy Baltazar szepnął do cieśli, a święty cieśla ino, chodźcie tu, ręką skinął, bo wieje ode drzwi, weszli. A tam blask, jasno wszędy, dźwięczą śliczne kolendy, tłum ogromny w stajence, głowa przy głowie stoi i trzej królowie siwi, w niebowzięci szczęśliwi, że znów u siebie są w Polsce, wiernym w królestwie swoim. Ten brzeg ja.
Dria la da da dam, dria da da la da dam, da ri da dam, da ri da da da, dia da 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 dam, dia da da la da da, dia da la dam, dia da ri ya da da, dia dam, da da la dia da da dam, Ram, la, ram.